Cześć. Nie chcę się tak pogłaskać. O. No tak, no bo one tu trawy nie mają nawet.
Ale wodę już mają.
Co, trawy nie macie? O. O, o, o.
Ej, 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 czemu mu tak robisz?
Skubią się, zazdrosne.
Niewdzięczny ty. Czemu mu tak robisz, niewdzięczny?
Tam ci też czekają.
Patrz jak prosi, patrz jak prosi. Czekaj.
Aha. Chodź. Dawaj. Graba. No. Tak, wiem, trochę wieje. <laughs> No, trzeba było gdzieś wyjść. Co prawda tu lasku nie ma, a tam dalej będzie lasek. Ale wieje trochę. Grunt, że nie pada. A wczoraj byłem po mieście połazić, no nic tam się zbytnio nie dzieje. Bardziej bym powiedział, że propaganda jest. No a dzisiaj taki spacerek sobie. Nie jest to park narodowy, bo parki narodowe zostały zamknięte. Tylko jakieś takie poboczne rejony. Ale z dala od ludzi, można sobie połazić, odpocząć. Co niektórzy ze znajomych to w lesie siedzą. A tam gdzieś w oddali jest las. Tam jest kawałek lasu. Tam to jest zbiornik retencyjny. Tam, tam też jest zbiornik retencyjny. Tam w oddali oczywiście kołchoz zwany miastem. A tam jakiś człowiek idzie też z tyłu. Także trzeba było się wydostać trochę z, niewolni, z niewolniczej strefy. Przejście. Nie mogę się doczekać tej wyprawy sześcionocnej. Czy tam sześciodniowej, nie wiem. Chyba sześć nocy jest. Będzie ekstra. Zero cywilizacji. Dwie noce w boty. Boty to takie, powiedzmy, jakby schroniska, tak jak w Polsce są porzucone, nie ma tam nikogo, nie? Każdy może po prostu wejść, przenocować, tylko plusem taki jest tutaj, że ludzie to w miarę dbają o to. Nikt do takich domków nie sra, tak jak w Polsce. No. Więc można się scho- schować, przenocować. Zazwyczaj mają paleniska, więc można napalić. Wiadomo, że tu no, nie ma lasów, nie? No to opał trzeba ze sobą jakiś tam wziąć, ale każdy weźmie kilogram, czy tam półtora, to tam nic się nie stanie. Nie wiem, ile osób będzie szło. Mi się wydaje, że z piątkę może gdzieś złapiemy ludzi chętnych. Także będzie przygoda mega. Będzie w lipcu, więc będzie ciepło. A już mi się wydaje, że chyba w lipcu. No nie, nie chcę kłamać, bo nie jestem pewny. Równie dobrze może być w czerwcu. Nie, nie pamiętam. Będziemy spali tak, dwie noce. Dwie noce pod, w boty w domkach. Reszta planujemy przynajmniej. Tak większość, taki zamiar jest pod tarpami. A żeby namiotów nie dźwigał, no każdy ma to dwa kilogramy, no przestańcie, nie? Tyle kilometrów to. Oczywiście cały czas będziemy łazić. Planuję zrobić streama, tak jak robiłem. On jest nieudostępniony, nie? Na publiczny. Eee, o tam człowiek. Trochę przypaliło mnie słoneczkiem.
Za dużo jest obcinania, nie, nie wrzucałem tego. E, ale tak planuję zrobić ala takiego streama, żeby zamocować GoProsa na e, stabilizatorze, przymocować tę całość do plecaka. W ogóle mi się podobała, spodobała mi się ta perspektywa. Tak samo z klatki piersiowej jest fajna perspektywa. Bo teraz ręki, tak jak widzicie, trzepię, nie? Więc przymocowałbym to do stabilizatora i do plecaka. I w sumie byście uczestniczyli z nami w tej wyprawie. Wiadomo, że tam część się powycina i tak dalej. To jest za dużo, tyle dni, to jest za dużo materiału, żeby to wrzucać. Tak naprawdę to na YouTube około godziny mogę wrzucić, przynajmniej dobrej jakości w cztery K. Bo tak to no, za duży plik jest, za dużo waży, YouTube go nie przyjmie. Bo w kiepskiej jakości to wiadomo, że można wrzucić wszystko, nie? Kto to będzie oglądał. No. Arek, przywitaj się. <laughs>
Witam wszystkich.
No tam będziemy szli. Za tymi, za tymi zbiornikami, nie? Arek, o, nie widzę. Za tymi zbiornikami tam gdzieś na, na górę i tam gdzieś. Ten las to mówisz tutaj ten?
Ten, tak.
Ten. W tym lesie posiedzimy sobie. No, trzeba coś przegryźć i
Trzeba poczekać na dziewczyny.
taka wyprawa. Ludzie vlogi bardziej lubią. Mniej roboty jest. Bo jak robisz film, to musisz coś wymyśleć, jak to pokazać. Muzykę, przejście i gówno. No przecież nie będę siedział dwa tygodnie nad materiałem, a jeszcze trzeba wymyślić, jak to zrobić. No tak vlog to ludzie lubią sobie posłuchać, popatrzeć. No i dobra, poczekamy na dziewczyny i tam dalej będziemy szli sobie. Później w lasku trochę pogadamy. W ogóle w... nie będzie widać. Tam jest coś takiego, jakby wydobywali coś. Jest takie urwisko kamienia. Może tam pójdziemy sobie zobaczyć. Tam jest, to jest w ogóle jakiś domek, czy to przystanek? Przecież to nie jeżdżą autobusy.
To tam będziemy zaraz.
Coś tam jest. Takie miejsce może na schronienie. Na jednym sztormie byliśmy takim ala przystanku, tylko że tam było um, obok cywilizacji było, nie? Też był taki szlak. I tam żeśmy się schronili w takim ala właśnie budce przystankowej i żeśmy sobie zjedli i posilili się. Nabrali otuchy trochę, bo to tam pizgało strasznie i padało. No to też jest coś takiego. No. No i poczekam na dziewczyny i, i idą. No, uciekają. Baranki. Koziołki.
Doszliśmy do zbiorników. Tamten na lasach, co wam pokazywałem z góry, to tam dopiero na powrocie będziemy szli. No takie tam zbiorniki retencyjne. Zaczęło padać w ogóle, nie? Więc nieźle. Planujemy pójść do tej chatki, co tam jest w oddali, ale, ale nie wiem, to musimy poczekać, dziewczyny będą szły. Takie zamknięte to. To chyba było coś od tych zbiorników, co oni tutaj robili. O, tam jest. O, wytarcie nic mi nie dało. A tak fajnie pokazują w filmach, nie? Że GoPro wychodzi z wody i to tak ładnie jest. Przecież jak obiektyw jest mokry, to jest masakra, nie? No. Że taki sobie spacerek urządziliśmy. W sumie to nic ciekawego tu nie ma. Przyszły. Dobra, dowiem się, o co chodzi. Panie pada. O.
Taka długa trasa, a nie ma żadnego miejsca, żeby się schować, nie?
On myśli, że się schowa w tych domkach zamkniętych.
W jakich domkach?
Tam.
Gdzie są domki?
Tam.
O.
Nie no, on zamknięty na cztery spusty. To musiało być tutaj do tych zbiorników, jak oni tu budowali, nie? To,
Pogoda się skopała. Pada.
to tylko kropi.
Pada.
Beata nigdy na sztormie nie była. Nie wie, co znaczy pada.
Nie i nie będę.
<laughs> O. A tak generalnie to pomysł gdzie był iść? Tamtędy, tak? Tam do góry.
Do góry. Ale my idziemy na dół.
No dobra. No to ten kamieniołom albo coś takiego.
No, jakbyś dała radę.
Myślałem, że to z, z daleka to bardziej spektakularnie wygląda.
Co?
Mówię, z daleka bardziej spektakularnie to wygląda, oj.
No, sorry.
Już maszynę tu mieli na tym. E. Tu bali kamyczki. Tam co jest?
Fajny chrom.
Jakiś kanał. A w sumie już wracamy. Ale inną ścieżką. A że to już będzie koniec szlaku. Pojedlim, posiedzieli chwilę. E, wracamy do auta, do domu jedziemy na obiad. Dziewczyny wiecznie z tyłu.
Dobra, będzie tu jakiś bunkier do przebadania.
Muszę mikrofon poprawić. O. Dobra. To jest spacerek fajny. Już nie pada. Czy coś będzie fajnego po drodze?
Bunkry.
Bunkry będą?
Tak, nie wiem, czy to bunkry są, czy to jest.
Jakie zabudowania, nie?
No, to tak.
No teren fajny, tak wiesz, połazić, bo tak to w sumie to nic tu spektakularnego takiego nie ma, nie?
No to wiesz, bo to było tak.
Jest tam był jakiś taki lasek, że można było się na kampa wbić na noc, na hamaku poleżeć. Ale tak dużo ludzi tu łazi, nie? Taki przypał. A wyłazili, alright, alright. No to tak fajnie wygląda.
Dziwny budynki.
Fajnie wyglądało, jakby kwitło to wszystko. Ach. Te wrzosowiska całe. No faktycznie są tu jakieś zabudowania takie dziwne. <clears throat> No nawet bramka jest, może nam w liście. Idziemy?
Chcesz, chcesz to iść, bo potem będziemy szli po prostu, nie?
Ty tam w ogóle jacyś dziwni ludzie chodzą, z, z papierkiem łazi. Może tam nie będę się pchał. O, tutaj będzie cienko widzieć. No nic, pokażę. Tu jest budynek, tu jest jakaś część budynku, to wszystko jest jakby bez dachu, płaskie. Tam dalej jest taka przestrzeń pusta, no i tam dalej też jest, o, teraz kogoś w pomarańczowym widać. Jak jacyś dziwni ludzie tam łażą. Nie wiem, o co to chodzi. No może coś jest, może coś wydobywali, nie? Bo, bo tutaj macie góry, tam macie... A nic nie widzę. Tam macie starą fabrykę taką, to w ogóle nie działa. Więc coś, tu, coś tutaj robili, nie? To nawet jeżeli już, to materiał na budowę, nie? Ale tu widzę, ty, normalnie ludzie też łażą. Idę się przejść, zobaczyć, co tam jest.
To trochę jak bocznica kolejowa wygląda, jak rampa taka, ale pociągi.
No? I zobaczymy, no. No coś fajnego będzie. Tam też są. A tu sobie wejdę. O. Takie. Ni to budynek, ni to nie wiadomo, co to jest. Ach.
O. Tam wygląda, jakby były drzwi. Idę. <laughs> Jeszcze urbex mi się trafił. Superancko. No to takie... A. <laughs> Mówię, drzwi z daleka nie widać nic. Coś... Coś tu było kiedyś na pewno. O. Tutaj sobie wejdziemy. No tam też jest taki sam budynek, jakby kopia takiego. Taka. No i nie będę się o herezji, nie wiem, co to jest. O, mikrofon coś uderza. No identyko tam jest takie coś, tylko tam jest cegieł, to jest całe betonowe. Dobra, wracam na szlak do nich.
Też tak porzucała tę trawkę. Ślicznie.
Czekaj, bo muszę bokiem stanąć.
Gadała i nie chciał tego zjeść.
Ale ma takie pazurki nie, niezaniedbane, ma takie, nie dbają o tych konie trochę tak.
No.
Co tam, koniku?
Weź się, Arek, przesuń, bo ja chcę tak zrobić zdjęcie.
Pewnie nie pamiętał, że mu wodę dał. Wiesz co, był taki spragniony, że suchą wannę lizał, nie?
Czekaj, czekaj, czekaj. Teraz cztery.
Tak widzisz, jakby nie było płotu, by sobie gdzieś tam polas, a drapie się po głowie, mówię, łeb mnie swędzi.
Pewnie swędzi, boli, kurde.
No taki zmartwiony ten koń strasznie.
No właśnie taki zmartwiony, nie?
Stary może już. Tamten taki, zobacz, taki bardziej jest taki, no, sportowy.
Muszę poczekać, aż Maniek się przy tym.
Ten to taki, do, <laughs> jak z węgla koksu.
Smutny taki, mówię, chuj ten świat taki.
Daj mu taką zieloną, ładną, a nie takie siano.
No, on nie chce tego korzenia.
Nie chcę.
Zielonego, świeżego.
Ale to co, sama sobie je.
Też nie chcesz?
Spirolu mu daj. Żyje.
Następnym razem cukier w kostkach tak.
No.